Rozmawiamy tuż po meczu z zawodnikiem drużyny z Mosiny, Szymon Urtnowski. Szymon, na gorąco podsumuj ten dzisiejszy pojedynek. Chyba nie spodziewaliście się takiego aż wyniku.
No aż takiego wyniku na pewno się nie spodziewaliśmy, ale gdzieś tam myślę, że od jakiegoś czasu już u nas w drużynie zaczęło się lepiej dziać, już widać było, że, że się gdzieś tam docieramy i, i przyznam szczerze, że czekałem w końcu na taki mecz, który, który będzie takim przełamaniem już też właśnie w wyniku, no i w końcu się udało, także myślę, że teraz już na pewno będzie lepiej.
Dokładnie na, na razie po pięciu meczach pięć punktów, troszkę słabiej, a można powiedzieć, że dzisiaj wszystko Wam wychodziło.
Zdecydowanie tak. No ja nawet bym powiedział, że patrząc na, na tabelę, to, to tutaj wyszły dwie drużyny, które by się zamieniły, można powiedzieć, że się zamieniły miejscami, e, patrząc na parkiet dzisiaj, więc, więc zdecydowanie myślę, że, że, że wielki, wielki gdzieś tam sukces naszego zespołu. W końcu myślę, że, że cały sezon dotychczasowy nam się po prostu nie układał, a, a wyglądaliśmy całkiem nieźle i gdzieś tam dzisiaj udało się wyeliminować te błędy już do minimum, e, czyste konto z tyłu i myślę, że tylko się cieszyć.
No właśnie, kluczem chyba do tego zwycięstwa była bardzo solidna defensywa. Praktycznie gospodarze nie potrafili oddać strzału.
Zdecydowanie tak. No myślę tam, z tego co kojarzę, chyba dwa słupki, to, to może troszeczkę mieliśmy szczęścia, ale, ale myślę, że świetna praca zespołowa, każdy tam dołożył swoją cegiełkę i, i naprawdę e, no właśnie ta defensywa to, to było tutaj, myślę, kluczowe.
Okej, powiedz mi taką rzecz, czy marzycie jeszcze o awansie? Jesteście w stanie nadrobić punkty do lidera? Ciężko powiedzieć.
Ciężko powiedzieć, myślę, że na ten moment po prostu skupiamy się na każdym kolejnym meczu, a, a awans to jest gdzieś tam odległa perspektywa, nie ma co też pompować balonika, tylko trzeba po prostu wychodzić na każdy mecz, dawać sto procent i, i tabela później na koniec sezonu będzie to odzwierciedlać to, co faktycznie pokazywaliśmy, także myślę, że nie ma to co tutaj gdzieś tam się napinać sztucznie na, na awans, tylko trzeba po prostu w każdym meczu wychodzić i, i, i próbować wygrywać.
Czy był taki zawodnik meczu od Was, czy bardziej to była praca zespołowa?
No dzisiaj zdecydowanie myślę, że praca zespołowa, jeśli miałbym kogoś wyróżnić, na pewno Piotrka Jabłeckiego, który dwie bramki strzelił i był takim, takim wodzem defensywy, to myślę, że jego bym wyróżnił, ale, ale myślę, że każdy, nie było dzisiaj jednostki, która by zagrała słabszy mecz. Myślę, że każdy, każdy gdzieś tam równy poziom trzymał i to było kluczem.
Dokładnie. Dziękuję bardzo za wywiad, życzę powodzenia i spokojnego powrotu.
Dzięki. Dzięki.
Rozmawiamy na gorąco po meczu. Trener gospodarzy Bartłomiej Figas. Panie trenerze, proszę podsumować ten pojedynek. Ewidentnie nie poszło.
No nie poszło, nie poszło. Pierwsza porażka. Wiedzieliśmy, że kiedyś musiała przyjść, ale że, że tak szybko i z takim rywalem. Znaczy nie, że obrażam tutaj rywala, że, że, że pozycja w tabeli i tak dalej. Wiedzieliśmy, że staniemy naprzeciwko solidnego zespołu, którego właśnie kolektyw jest taką mocną stroną. Pokazali to w poprzednich meczach, mimo że mają słabsze wyniki, ale, ale wiedziałem, że będzie to naprawdę trudne spotkanie. Zresztą co do przerwy pokazało, że nie dali nam zbyt wiele okazji do zdobycia gola, strzałów było bardzo mało.
No właśnie, rozmawialiśmy tutaj z zawodnikiem drużyny z Mosiny, że kluczem do zwycięstwa była bardzo solidna defensywa. Praktycznie nie, nie oddawaliśmy żadnego strzału.
Tak, tak, nie potrafiliśmy sobie z tym poradzić. No, na pewno, na pewno z naszej strony słabiej, słabiej zagraliśmy, rotując pozycję, za wolno to wszystko robiliśmy, przyjmowaliśmy nie w tempo, musieliśmy każdą piłkę poprawiać, podania były za słabe, no brakowało dzisiaj jakości, dużo rzeczy brakowało. Mimo że wiedzieliśmy, co grać, to i tak byliśmy tempo wolniejsi i no, czy piłkarsko byliśmy lepsi. Słyszałem głosy tutaj, że, że ciut tak, ale no co z tego, jak przegrywamy mecz.
Dokładnie, oprócz jakby braków w meczu zabrakło także Filipa Janiszewskiego. Filip kontuzjowany. Czy wiadomo, co dokładnie z nim i kiedy wróci?
Znaczy się, no, kontuzja na pewno na dłuższą chwilę go wykluczy i w tym roku na pewno nie wróci do gry. Okazało się po ostatnim meczu, po prześwietleniu, że powstał odprysk na kości w stopie i podejrzewam, że z miesiąc przerwy to takie minimum. No, tak jest, życzymy zdrowia.
Filip, życzymy zdrowia i powrotu na parkiet.
I co, no, nie nastawiamy się w ten sposób, że jedno ogniwo wypada i zaraz mamy problem. Nie, no, jesteśmy przygotowani na takie okoliczności, wiemy, wiemy co robić, jak reagować, no ale to jest sport, każdy ma prawo wygrać i tym bardziej, że my po raz chyba czwarty bronimy fotela lidera i no każdy, każdy chce tego lidera ograć, no i gratuluję dzisiaj przeciwnikowi, że to mu się udało. A my niestety musimy to przyjąć na klatę, tak jak powiedziałem podczas czasu, który, który był pod koniec meczu, że trzeba to, trzeba to z godnością dokończyć.
Okej, wróćmy jeszcze do kursu trenerskiego, który, który robisz. UEFA Futsal B. Byłeś teraz w ekstraklasowym, w ekstraklasowej drużynie Futsal Leszno. Może parę słów, jak to wygląda u czołówki.
No może właśnie, właśnie nie chciałem wcześniej o tym wspominać, że ten mikrocykl właśnie był zachwiany tym, że nie spędziłem odpowiedniego czasu z zespołem i gdzieś tam na pewno nie przepracowaliśmy pewnych rzeczy, które, które no może dzisiaj zabrakło też, no ale, ale wracając do tego kursu na pewno było to pożyteczne i zaprocentuje w przyszłości tutaj na zespole, bo zespół z Leszna to jest solidny, ekstraklasowy klub, zespół i naprawdę zobaczyłem tam bardzo, bardzo dużo ciekawych rzeczy, bardzo dużo merytorycznej rozmowy z trenerem Tomaszem Trznadlem i naprawdę super fachowiec. Bardzo dużo mi pokazał, bardzo dużo mi powiedział. Jutro też jeszcze jadę do Leszna na mecz ligowy. Teoretycznie ten staż kończę tym meczem ligowym. Nawet trener zaprosił mnie na odprawę przedmeczową, więc naprawdę bardzo dużo mi pokazał i Jestem, jestem bardzo wdzięczny za to, za to, co tam zobaczyłem i na pewno zaprocentuje to w przyszłości na naszym tutaj zespole wrzesińskim.
Dziękujemy bardzo tutaj drużynie Futsal Leszno za, za możliwość odbycia kursu.
Tak jest. Dziękujemy trener, trenerowi Tomaszowi.
Dziękujemy trenerowi Tomaszowi. Ostatnie pytanie, ostatni mecz w tej rundzie, Zawisza Bydgoszcz, wyjazd. Jak do niego się nastawiamy?
No na pewno będziemy, będziemy w tym tygodniu pracowali zgodnie z planem, który wcześniej sobie założyliśmy. No na pewno będziemy musieli usiąść z zespołem i troszeczkę dłużej porozmawiać na poniedziałkowym treningu. No bo też nie możemy się łamać tym, no, że porażka i błędy były i tak dalej. No nie, no musimy też pozytywy szukać w tym, co było i, i wrócić na odpowiedni tor. Na pewno Zawisza jest trudnym rywalem i ma naprawdę dziwne wyniki, bo chociażby ostatni mecz, znaczy ostatni, pierwszy mecz, który rozpoczął tą serię gier dwanaście do ośmiu, no to, to, to już jest naprawdę show tam musiało być. <laughs>
Tak, tak, dużo bramek. Oby przynajmniej jedna więcej dla drużyny z Wrześni. Tego serdecznie życzę.
Tak jest. Dzięki.
Na gorąco po meczu rozmawiamy z Maciejem Ziębą, bramkarzem K P Dexon Września. Maciej, co dzisiaj zawiodło, że taki fatalny wynik?
Wszystko. <laughs> Zagraliśmy najsłabszy mecz w tym sezonie. Nie wyszliśmy. Myślę, że bez żadnego pazura, bez takiego zęba. Nie chcę powiedzieć, że nie było zaangażowania, bo myślę, że zaangażowani jesteśmy zawsze, ale tak kolokwialnie mówiąc, bezjajecznie zagraliśmy. Przeciwnik dobrze się na nas ustawił. Grał fajnie, konsekwentnie też, też widać, że się nakręcali z każdą udaną akcją i, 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 i wypunktował. Wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz, mimo że dzieli nas kilka pozycji w tabeli, to wiedzieliśmy, że, że to nie jest łatwy rywal i to się potwierdziło. Tak naprawdę myślę, że poza jedną sytuacją w drugiej połowie to nie zatrudniliśmy nawet bramkarza gości do tego, do tego, żeby, żeby musiał się spocić. Słab, słabe spotkanie, zawodu wszystko. Słabe podania, czasami za lekkie, gdzieś out, brak koncentracji. Najprostsze rzeczy zawodziły tak naprawdę i zasłużenie przegrywamy.
Ładnie tutaj zawodnik gości powiedział, że kluczem do zwycięstwa była solidna defensywa i kolektyw. Nie było słabego punktu.
Tak. Tak, to było widać, że byli bardzo fajnie ustawieni, fajnie pracowali całym zespołem na to, dobrze zagęszczali ten środek i nie było miejsca. My też może graliśmy fajny dla oka futsal pod kątem tego, że nie wiem, utrzymywaliśmy się przy piłce, gdzieś tworzyliśmy sobie akcję, ale tak naprawdę nie dochodziliśmy do żadnych sytuacji strzeleckich. Tych strzałów było mało, było jak na lekarstwo.
Nie mieliśmy w ogóle pomysłu, jak, jak, jak skruszyć tą defensywę rywala w dzisiejszym meczu, także na pewno jest to kubeł zimnej wody dla nas. A mimo tego, że możliwe, że utrzymamy pozycję w tabeli, to, to jakby jest to solidna lekcja. Myślę, że przyda nam się takie trochę e, otrzeźwienie i, i da to bodziec do dalszej pracy, bo za tydzień czeka nas też ciężki mecz. Co prawda z drużyną chyba, która zamyka ligową stawkę, ale też to nie będzie łatwy mecz, podobny prawdopodobnie do dzisiejszego, także trzeba solidnie przepracować ten tydzień, e, pojechać do Bydgoszczy i wygrać, a za dwa tygodnie będziemy mieli okazję do rewanżu z drużyną z Mosiny w Pucharze Polski.
Dokładnie w zeszłotygodniowym meczu na wyjeździe Start Toruń Manewr z wycofanym bramkarzem przyniósł bramkę na wagę remisu. W tym meczu też niestety gra w pięciu zawiodła.
Mm, tak, na pewno wrócę po raz kolejny do tego, że przeciwnik był dobrze zorganizowany, mm, ale wydaje mi się, że też jakoś słabo graliśmy. To wrócę do tego, co powiedziałem na początku, czyli tej jakości podań, tak? Te podania czasami były za lekkie, czasami były e, niedokładne. Przeciwnik, przeciwnik zdążył się e, ustawić, zabrakło może trochę ruchliwości, e, poszukania tego miejsca i, i uderzenia, może cierpliwości. Także no, manewr fakt faktem się nie powiódł, tak dwie bramki bodajże straciliśmy z gry z wycofanym bramkarzem.
Okej, przed nami ostatnia kolejka pierwszej rundy, wyjazd do Bydgoszczy, potem jakby rewanż w Pucharze Polski. Czy wrócimy na zwycięską ścieżkę?
No oby. Tak jak powiedziałem, nie ma co się sugerować pozycją w tabeli naszego mm, następnego przeciwnika, bo jest to drużyna, która bardzo też dużo bramek strzela, dużo traci, ale dużo strzela. A na pewno to będzie też taki mecz, który będzie trzeba wywalczyć, bo, bo na pewno są fajnie fizycznie przygotowani. A, I wydaje mi się, że to będzie podobny mecz jak dzisiejszy, więc, więc na pewno czeka nas ciężka przeprawa. Będzie trzeba mocno przepracować. Myślę, że taki zimny prysznic się nam przydał a, i zmotywuje nas tylko do tego, żeby pokazać, że okej, przeciwnik dzisiaj wygrał zasłużenie pięć zero, ale, mm, ale jakby to był dla nas wypadek przy pracy i za tydzień pojedziemy do Bydgoszczy po nic innego jak po trzy punkty.
I tego serdecznie życzę.
Dziękuję.
Dziękuję.